Witamy, drogie panie. Dziś mamy dla Was nowość od Rev'ita. G-Force to super wygodne buty miejskie ze sportowym rodowodem. Oczywiście posiadają certyfikat bezpieczeństwa i pełny zestaw protektorów. Jak na Rev'ita przystało, wyściółka jest bardzo wygodna, a dodatkowo mamy wkładkę Ortholite. Membrana Hydratex chroni przed deszczem i odprowadza nadmiar wilgoci. A na deser Rev'it rozpieszcza Was dwoma zestawami sznurówek. Zapraszamy Was serdecznie. Oglądajcie, przymierzajcie. Do zobaczenia.